Płyta główna MSI Z97A Gaming 6. W pudełku znajdziemy oprogramowanie, dokumentację, naklejki SATA, zawieszkę, naklejkę MSI, kable SATA, maskownicę portów, mostek SLI, Q-konektory oraz wewnętrzny kabel zasilający. Porty PS2, 5 portów USB, DSAP, DVI, SPDIF, HDMI, RJ45 i 6 portów audio. Płyta współpracuje z procesorami Socket 1150. Możemy na niej zamontować 32 GB pamięci RAM i wpiąć 6 dysków SATA. Karta sieciowa Killer E2200 gwarantuje bezproblemową rozgrywkę po sieci. Za dźwięk odpowiada układ Realtek ALC 1150 obsługujący technologię Audio Boost 2 i Sound Blaster Cinema 2. Płyta posiada także złącze M2 oraz SATA Express. Wśród portów USB znajduje się najnowszy port USB 3.1, który jest dwukrotnie szybszy od portów USB 3.0.